2 lutego prokuratura podała informację o tym, że Sebastian M. jest już na wolności. Przypominam, że sprawa dotyczy wypadku, który wydarzył się we wrześniu 2023 roku. Był to jeden z najbardziej tragicznych wypadków drogowych w historii Polski. Na autostradzie A1 samochód marki BMW poruszał się z prędkością ponad 300 km na godzinę. Tak, 300. Co potwierdził minister sprawiedliwości i eksperci. Uderzył w samochód marki Kia, który rozbił się o bariery i spłonął. Zginęła trzyosobowa rodzina. Za kierownicą siedział właśnie Sebastian M. Nagranie z wypadku jest przerażające. Widać na nim pędzące BMW mrugające długimi światłami, żeby zjechać mu z drogi, kierunkowskaz i zjeżdżającą Kię, a następnie silne uderzenie przypominające kulę bilardową. Byliśmy wówczas świadkami bardzo dziwnego zachowania policji i prokuratury. Wypadek wydarzył się w sobotę, natomiast po weekendzie na stronie policji ukazała się taka informacja. Ze wstępnych ustaleń wynika, że kierujący pojazdem Kia na chwilę obecną z niewyjaśnionych przyczyn uderzył w bariery energochłonne, następnie auto zapaliło się. Informacje ze strony prokuratury również nie wyglądały zbyt poważnie.
To prawdopodobnie doszło do nieustalonego zjechania przez pojazd marki Kia, uderzenia w bariery.
Oliwy do ognia dolał dziennikarz Rzeczypospolitej, pisząc o tym, że były dwie notatki sporządzone na miejscu. Jedna przez funkcjonariusza policji, który tam rzeczywiście na miejscu był, druga przez wysoko postawionego oficera policji, który próbował wybielić Sebastiana M. W obliczu gigantycznej presji społecznej policja i prokuratura zaczęły działać intensywniej, ale okazało się, że Sebastian M. zdążył wyjechać za granicę. Wówczas wydano za nim list gończy i organy ścigania ostatecznie zatrzymały go w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Rozpoczęły się procedury ekstradycyjne. Sebastian M. przebywał w tamtejszym areszcie, jednak po zapłaceniu kaucji został wypuszczony na wolność. Ma zatrzymany paszport i zakaz opuszczania Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Ile potrwa sprawa, kiedy wyjaśni się kwestia ekstradycji, tego nie wiemy. Nie byłoby tej całej sprawy ekstradycyjnej, gdyby nie rażąca nieudolność polskich organów ścigania. Wiele osób zastanawia się, czy ta rażąca nieudolność nie była wręcz intencjonalna. Do tej pory nikt nie poniósł z tego powodu konsekwencji. Pod koniec stycznia wysłałem w tej sprawie pytania do MSWiA, Ministerstwa Sprawiedliwości, Prokuratury Krajowej i Policji. Wszystkie te podmioty odsyłają do siebie nawzajem, na przykład MSWiA do policji, policja do prokuratury. Otrzymałem też odpowiedź z policji, w której podtrzymano tą wersję, że nie było żadnych dwóch notatek, notatka była tylko jedna. Generalnie mam takie wrażenie, że nikt nie widział, nikogo nie było na miejscu, nikt nie zna i może po prostu opinia publiczna przestanie w końcu drążyć. Dlatego o sprawie trzeba przypominać, zwłaszcza że przypadła ona na okres wyborów i zmiany władzy w Polsce. Dużo się dzieje również w sądach i prokuraturze. Ale z punktu widzenia tej spalonej trzyosobowej rodziny naprawdę nie ma znaczenia, która partia rządzi, kto jest ministrem sprawiedliwości. Po prostu ówczesne działania policji i prokuratury powinny zostać bardzo dokładnie wyjaśnione.